Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku telewizyjnego Tygodnika Bydgoskiego. Jest ze mną w studio
Jarosław Trześniewski, Katolicka Bydgoszcz.
Krzysztof Drozdowski, Tygodnik Bydgoski.
Żeby zacząć jakimś miłym akcentem, nasz gościnny region znowu miał gości z samej Warszawy. Kto tym razem?
Tak, najpierw pojawił się minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, który w towarzystwie posłów, ministra w sumie Łukasza Schreibera, jednocześnie posłów Piotra Króla, Ewy Kozaneckiej i Tomasza Latosa.
Który gościł u nas na wywiadzie, zapraszamy serdecznie.
Tak, na gorącym krześle. <laughs> I jeszcze w obecności wojewody kujawsko-pomorskiego Mikołaja Bogdanowicza ogłosili wpisanie drogi S, budowy drogi S dziesięć do znowelizowanego programu budowy dróg krajowych i autostrad. No i to jest już takie, myślę, ostateczne przypieczętowanie, że ta droga w końcu powstanie już nie w formie tego partnerstwa publiczno-prywatnego, ale ze środków budżetowych państwa. No i no cóż, cieszyć się tylko z tej decyzji. No i czekamy na to, kiedy ta droga w końcu powstanie i przestanie być drogą śmierci dla mieszkańców naszego regionu i nie tylko, bo przecież jest bardzo uczęszczana przez wielu kierowców. Ale to nie jedyna wizyta ministra w naszym regionie, bo w Kruszwicy byliśmy, widzieliśmy się z ministrem Janem Krzysztofem Ardanowskim, który opowiadał o pomocy Krajowej Spółki Cukrowej dla, dla osób, ofiar, można tak powiedzieć, pandemii, ale to może byś powiedział coś więcej, bo tam Caritas był bardzo zaangażowany w to działanie.
Tak, Krajowa Spółka Cukrowa przekazała pomoc żywnościową dla, dla Caritasu kilku diecezji, w tym naszego. Dlatego był tam ksiądz prałat Wojciech Przybyła, dyrektor naszego Caritasu, i minister Ardanowski w towarzystwie prezesa spółki mógł o tej pomocy powiedzieć. Jest to bardzo ważne, że państwowa spółka też angażuje się w pomoc, nie tylko mamy pomoc rządową, ale też wszystkie komponenty państwa współpracują. No nie tyle dla ofiar samej pandemii, ale dla osób potrzebujących, które straciły pracę. Caritas na pewno sobie poradzi z rozdziałem tej pomocy. Jest to bardzo cenna inicjatywa. Też minister dużo mówił o problemach rolnictwa, naszego cukru, który jest wypierany w ogóle z Europy przez cukier trzcinowy.
Tak.
Jest to duży problem, ale póki co ministerstwo współpracuje z rolnikami, nawet byli tam przedstawiciele producentów buraków cukrowych i no póki co ta współpraca jest tak dobra, że próbujemy uratować ten nasz cukier przed, przed cukrem trzcinowym importowanym, tańszym, gorszym.
No też pomagają w tym dopłaty unijne, dla produkcji buraków cukrowych, więc no mamy nadzieję, że Polska jako tutaj, można powiedzieć, europejski lider na tym rynku sobie poradzi.
Ale też pierwszy raz odniosłem takie wrażenie, że rolnicy współpracują z ministerstwem. Zawsze tak było, jak P S L rządził, że rolnicy mieli o coś pretensje, rząd czegoś nie dawał, zawsze były problemy. Teraz ta współpraca jakoś się zazębia i jest naprawdę świadoma i konstruktywna.
No i oby tak było dalej. Wróćmy na nasze bydgoskie podwórko. Tutaj ważnym projektem, który, ważną informacją, która w tym roku była, to Bydgoski Budżet Obywatelski i bardzo ciekawy projekt zostanie zrealizowany. W grudniu mamy jakby zacząć się cieszyć z nim, z niego, czyli mowa o bydgoskich mini-tężniach, mini-tężniach.
Tężnie. Tylko się zastanawiam, jak to jest, że tężnie, gdzie elementem jest pływająca woda, się buduje w grudniu, gdzie woda nie spływa za bardzo.
No to jest ten element, który
One zostaną otwarte w grudniu, czy zacznie się budowa?
w grudniu ma być już oddana dla, do użytku, więc no to jest pierwsza zimowa tężnia, mini tężnia.
Pierwsze zimowe tężnie na świecie.
Będą trzy w sumie, takie tężnie solankowe na terenach nadwiślańskich, na Sowej Górze i na Wyżynach. No i cóż, z ponad trzy tysiące osób zagłosowało w Bydgoskim Budżecie Obywatelskim na to. O tym temacie pisała nasza redakcyjna koleżanka Marta Kocoń, więc zapraszamy do artykułu. Tam wszelkie szczegóły znajdziecie na ten temat.
I wizualizacja na tej wizualizacji wygląda, jakby to miało dwadzieścia metrów co najmniej.
Tak, ma to wyglądać dosyć, dosyć ładnie, no zobaczymy. Będziemy może konkurencją dla Ciechocinka czy też Inowrocławia, więc
A opłaty klimatyczne jakoś pan prezydent Bruski planuje wprowadzić?
na razie nie ma o tym mowy, zobaczymy. Zawsze jest dobry powód, żeby wprowadzić kolejne podatki, więc czy tam opłaty, więc zobaczymy, jak to z tego będzie.
Bo to jest dość zabawna sprawa, jeśli miasto dostaje status uzdrowiska, pobiera opłatę klimatyczną, na przykład uzdrowiskiem, nie pamiętam dokładnie, będę strzelał, jest jakiś rybnik, gdzie komin przy kominie stoi i w ogóle, wiesz, umierasz na ulicy.
No tak, no to... A zobaczymy, zobaczymy. Od pomysłu do realizacji jest dużo. Na razie miasto szuka oferenta, który to wybuduje nie tylko same tężnie solankowe, ale także całą infrastrukturę wokół, wokół tych tężni, czyli tam chodniki, trawniki, stojaki do rowerów, śmietniki, no wszystko, wszystko trzeba wybudować dodatkowo, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Z tego co słyszę, to, to nie, nie wiem, czy nasze wnuki dopiero tego nie zobaczą.
<laughs> A różnie to bywa, różnie to bywa.
Których jeszcze nie mamy, proszę Państwa, mimo wszystko jesteśmy dość młodzi.
Różnie to bywa. Różnie to bywa.
Dobrze, ja bym chciał wrócić na grunt tematyki kościelnej. Mamy wyjątkowe teraz dni, może Państwo tego nie zauważają, będąc w kościele.
Weszły dekrety. Dekrety to jest taki specyficzny czas, kiedy księża dostają różne nominacje, przeniesienia. Niektórzy się cieszą zostając proboszczem, niektórzy się smucą, wyjeżdżając ze swojej parafii. Także w ciągu najbliższych dni, bo oficjalnie to będzie dwudziestego siódmego czerwca, poinformujemy Państwa, jakie zmiany, żeby Państwo się nie dziwili, że w parafii ksiądz zniknął albo nowy się pojawił. Jest to właśnie ten czas, kiedy kończy się rok szkolny, księża są awansowani, przenoszeni, nagradzani. I przypomniało mi się, no mieliśmy dosyć smutny dzień. Dzisiaj nawet jest, wczoraj był pogrzeb ojca Tadeusza Goguła, znanego, znanego z, tak, z Klarysek. Był to egzorcysta diecezjalny przez wiele lat związany z Bydgoszczą, bardzo znana postać i bardzo młodo odszedł w wieku sześćdziesięciu lat po przewlekłej chorobie, boreliozie. Naprawdę no, była to tragiczna wiadomość, wstrząsnęła wielu, wielu, wielu osobami, także, także nami.
No tak, i na tym praktycznie moglibyśmy zakończyć ten tydzień, ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie mieli kolejnego konkursu. No i drodzy Państwo, Edyta Świętek, którą znamy z całej sagi czterotomowej praktycznie o Rzeka Kłamstw, która, której wydarzenia dzieją się właśnie tutaj na naszym lokalnym podwórku w Bydgoszczy. Wydała czwartą część, niedługo jest zapowiedziana nawet piąta część. Mamy dla Państwa przygotowaną całą czterotomową sagę do wygrania w konkursie. A oprócz tego jeszcze mamy dwie dodatkowe publikacje tej samej autorki czwartej części, czyli tej tylko i wyłącznie ostatniej. I dla pierwszych trzech osób, które odpowiedzą na pytanie, jak się nazywa główny bohater tej sagi i czym się zajmuje, czyli jaki zawód wykonuje. Dla pierwszej osoby, która dobrze odpowie na nasz adres redakcyjny, będzie, otrzyma jako nagrodę całą czterotomową sagę, a dwie pozostałe osoby otrzymają tylko ten najnowszy, czwartą, najnowszy czwarty tom. Więc serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w naszym konkursie i do przysyłania prawidłowych odpowiedzi. A kto pierwszy, ten lepszy.
W naszym studiu zrobiło się gorąco, bo to nie tylko lampy, które nas oświetlają, ale też pogoda się zmieniła. Także proszę uważać, następne nagranie może być w zupełnie innej scenerii, może nie na tle tężni, ale na pewno na powietrzu.
O, tężnie to w grudniu zrobimy odcinek z tężniami. Także dziękujemy Państwu za uwagę.
Jarosław Trześniewski.
Krzysztof Drozdowski.